Władimir Czelić, atak ze środka, pierwszy punkt Indykpolu AZS Olsztyn. Władimir Czelić. Wszyscy razem coraz głośniej. Rowerem brawa z trybun. Piłka 5-5. Atak po bloku Marcel Gromadowski. 6-5. AZS, AZS. Marcel Gromadowski. 7-7. Dawid Gunia w polu zagrywkowym. Dawid Gunia!
Marcel Grobodowski! Moi kochani, a zatem 3-1 i 3 punkty zostają w Olsztynie! Czas jeszcze na MVP tego spotkania. Panie i panowie, najbardziej wszechstronnym zawodnikiem tego meczu uznany został. Ja bym nie miał nic przeciwko temu, żebyśmy mieli taką tradycję w Olsztynie. Marcel Grobodowski! Pan Witold Karwol, komisarz zawodów, wręczył statuetkę dla Marcela, statuetkę MVP tego meczu. Moi kochani, 3-1, 3 punkty w Olsztynie, dopisujemy to sobie do naszych dwóch punktów, gramy dalej, walczymy dalej. Za chwilę jeszcze podziękujemy zawodnikom za to spotkanie, za ten czterosetowy mecz, drodzy Państwo. W Olsztynie spotykamy się za tydzień w sobotę, 13 listopada, 14:45 na meczu ze Skrą Bełchatów. Natomiast w środę zapraszamy do Warszawy na mecz z Politechniką wszystkich kibiców. Moi kochani, ale teraz bardzo proszę, abyśmy jeszcze raz dużymi brawami podziękowali naszym Indykpol AZS UWM Olsztyn. Szanowni Państwo, pięknie dziękujemy. Jeszcze raz serdecznie zapraszamy w przyszłą sobotę 14:45. Gramy ze Skrą Bełchatów. Drodzy Państwo, jeśli chodzi o najbliższy wyjazdowy mecz, to 10 listopada. Jedziemy do Warszawy. Za 10 minut konferencja prasowa.
No znowu jestem w tej niekorzystnej roli pokonanego. Więcej porażek niż zwycięstw. Przechodząc do meritum, pierwszy set bardzo fajnie nam się ułożył. Walka z jednej, z drugiej strony, wygraliśmy na końcówki. Wydawało się, że będzie fajne, fajne widowisko. Następne dwa sety, znowu nasza fatalna gra i wynik pokazuje do 14, chyba do 17 czy do 18. Nie możemy skonstruować akcji i to jest po prostu nasza bolączka.
A bierze się to wszystko i od przyjęcia, i od zagrywki. Wkrada się jakieś takie straszna panika, nie wiem, niemoc, chłopaki po prostu nie wierzą w swoje umiejętności, a pokazali jeszcze 3 dni temu, że potrafią grać na wysokim procencie w ataku. No, czwarty set, myśleliśmy, że doprowadzimy do końca, do 19-19 było wszystko ok, graliśmy punkt za punkt, ale no niestety olsztynianie wyszli zdecydowanie lepszą ręką w tym końcówce czwartego seta i wygrali zasłużenie. Dziękuję, gratuluję im.
Dziękuję bardzo. Paweł Siezieniewski.
To ja dzisiaj szybciutko. Jesteśmy szczęśliwi, że wygraliśmy bardzo ważne dla nas spotkanie, bo chyba wszyscy wiedzieli, jak ważny był to dla nas mecz. Cieszy mnie zwycięstwo, cieszy mnie to, że wygraliśmy za 3 punkty, bo tych punktów bardzo, bardzo potrzebujemy. To tyle mogę powiedzieć. Nie chcę się wgłębiać w szczegóły. Myślę, że będziemy mieli czas na to, żeby przeanalizować, co było dobre, a co było złe, ale mówię, dzisiaj się cieszymy i najważniejsze są punkty, które zostały w Olsztynie.
Dziękuję bardzo. Podziękujemy zawodnikom. Państwo pozwolicie.
Dziękuję bardzo.
Zostawimy sobie trenerów.
Trzymaj się.
Panie Darku.
No co mogę powiedzieć po takim meczu? Mecz, który się odbył 3 dni po meczu z Delectą, bardzo dobrze zagrany. Rozgrywamy z tego wynika lepsze mecze w domu niż na wyjeździe. Naprawdę w tym meczu w pierwszym secie była walka punkt za punkt. W końcu nasza wygrana po dobrej naszej dyspozycji w końcówce. Drugi set z niezrozumiałych przyczyn zawodnicy zaczęli brak koncentracji, nie wiem, jak to można nazwać, potem już tylko nerwowość na boisku. No nie, niestety no, nie ma ta drużyna jeszcze takiego doświadczenia, żeby po prostu po wygranym secie przytrzymać przeciwnika w szachu i dokończyć to niekoniecznie w 4 czy 5 setach. Także udało się nam to z Delectą, nie udało się nam tego z Olsztynem. No, wyróżnienie w moim zespole na pewno zasługuje Andrzej Stelmach i Siergiej Kapelusz, ale jak same nazwiska mówią, to są ludzie naprawdę ograni w lidze. Siergieja to jest trzeci rok w Polsce, Andrzej to już naprawdę dużo lat i doświadczenie. Inni zawodnicy jeszcze przeżywają to strasznie, każdy błąd przeżywają osobiście, rozprzestrzenia się pewnego rodzaju, tak jak Andrzej powiedział, panika, no, którą próbujemy panować. Odbudowujemy się w trzecim secie, już od połowy drugiego seta zaczyna się wszystko zazębiać na nowo. No a w końcówce czwartego do 20-20 mieliśmy to nieszczęście, że Marcel Gromadowski trafił nas 3 razy bardzo mocną zagrywką, no i zwycięstwo zostało w Olsztynie. Na pewno nie mówimy ostatniego słowa, bo ten zespół naprawdę może grać, tylko musimy ustabilizować tą grę i zawodnicy muszą nabrać doświadczenia. No taka jest prawda. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Mariusz Sortek.
Na pewno bardzo się cieszymy ze zwycięstwa w tym spotkaniu i bardzo nas bolą te wyjazdowe porażki, zwłaszcza z Delektą i z Kielcami. No, dzisiaj bardzo trudne dla nas spotkanie. Zdecydowanie chcieliśmy zagrać skutecznie w zagrywce i skutecznie w kontrataku i nam się to dzisiaj udało i tutaj jest no, ogromna różnica w porównaniu do spotkań wyjazdowych. Ja mam nadzieję i <clears throat> wręcz jestem przekonany, że tutaj ciągle zwracamy sobie uwagę na pewne szczegóły w naszej grze, bo ja powtarzałem przed tym spotkaniem, że dzisiaj naszym rywalem największym jesteśmy my sami i chcieliśmy wyciągnąć, wydobyć na zewnątrz to, czym tak naprawdę dysponujemy. Dzisiaj nam się to udało, niemniej jednak uważam, że w dalszym ciągu mamy rezerwy i te rezerwy będą potrzebne do grania w kolejnych spotkaniach. I w dalszym ciągu będziemy bardzo mocno nastawiać się na naszą dobrą grę, natomiast nie zwracać uwagi, kto stoi po drugiej stronie siatki, bo być może w ostatnim meczu tego było za dużo, chociaż o tym zbyt wiele nie mówiliśmy, a jednak gdzieś się wkradła duża nerwowość w nasze poczynania. Dzisiaj <clears throat> niektórzy mieli słabsze momenty na boisku, ale utrzymywałem skład w takim zestawieniu, w jakim był od początku i kryzysy, jeżeli się pojawiały, to przechodziły i każdy dzisiaj zasługuje na słowa uznania. W szczególności również chciałbym słowa uznania przekazać chłopakom, którzy przestali cały mecz w kwadracie, bo oni również bardzo mocno pracują na to, żebyśmy mogli takie spotkania rozgrywać na treningach, w szatni, bo proszę mi wierzyć, atmosfera jest trudna po takich spotkaniach jak ostatnie nasze w Kielcach. I tu każdy z tych chłopaków, który dzisiaj nawet nie pojawił się na moment, również spełnia ogromną rolę i super.